Dzień dobry, Justyna Dobrosz, Sad24.pl. Spotykamy się po raz kolejny z Mateuszem Nowackim z firmy AgroFresh. Cześć Mateusz.
Cześć Justyna, witam Państwa.
Ostatni raz z Mateuszem widziałam się w poniedziałek rano. To było tuż po przymrozku. U Mateusza wtedy było prawie minus 3,5 stopnia, dlatego chronił swój sad wodą. Mateusz, wiem, że następnej nocy było jeszcze zimniej. Czy teraz po tych kilku dniach widzisz jakieś znaczące uszkodzenia?
Tak, kolejna noc była zimniejsza, bo w naszej lokalizacji najniższa temperatura z poniedziałku na wtorek to było minus 6 stopni. No i co mogło wpłynąć na te przemrożenia? Był fakt, że o godzinie 21, w niektórych rejonach o 22, ale bardzo wcześnie ta temperatura już była na poziomie minus 2 stopni. Jednak gdzieś tam tych uszkodzeń mrozowych wiele nie spotykam. Z kraju też do mnie nie docierają informacje, żeby tych przemrożeń było dużo i były jakieś znaczące <clears throat> gdzieś tam na odmianie typu Jonagoldy, Mutsu, te odmiany triploidalne, gdzie te pąki królewskie pierwsze gdzieś możemy znaleźć uszkodzone. Mówimy też o jakichś niewielkich uszkodzeniach w odmianie Ligol, Idared, tych, które są troszeczkę do przodu z wegetacją, jednak myślę, że jeśli chodzi o ilość pąków kwiatowych i te pojedyncze, naprawdę pojedyncze uszkodzenia, to nie stanowi to problemu.
Ale brałeś w ogóle pod uwagę jakąś regenerację?
Jeśli chodzi o jabłonie, my nie stosowaliśmy, nie zalecaliśmy też nikomu zabiegów regenerujących typu algi, gibereliny czy temu podobne, bo myślę, że nie jest to konieczne. Ten zabieg nie ma dużych strat, praktycznie są znikome, żeby regenerować. My u siebie wykonaliśmy, co prawda, zabieg jeden regeneracyjny, ale wykonaliśmy go na malinie letniej, która już wypuściła przyrosty, na których miały pojawić się pąki kwiatowe i owoce, które ucierpiały, przemarzły, więc zastosowaliśmy mieszaninę produktu algowego w postaci Fertider Vital w celu właśnie regeneracji i wykorzystania działania tych alg, które nam pięknie regenerują, w połączeniu z preparatem Maxi Fruit, jednego i drugiego po 2,5 litra, taką dawkę na hektar zastosowaliśmy właśnie tutaj algi z Vitala, plus Maxi Fruit jako poprawę tego działania, tej gospodarki hormonalnej rośliny, żeby tych hormonów wytwarzała więcej i lepiej regenerowała te uszkodzone tkanki.
Mateusz, ale jak rozmawialiśmy chwilę wcześniej, to Ty mówiłeś, że przede wszystkim Twoim zdaniem trzeba się skupić trochę na poprawie jakości liści rozetowych, bo tak jak i w tamtym roku ich kondycja po przymrozkach jest słaba.
Tak, oczywiście, no bo gdzieś tam te młode listki, które są bardzo delikatne, mocno, mocno cierpią przy wszystkich sytuacjach stresowych. Jeśli mamy tak długo utrzymujące się przymrozki, większe bądź mniejsze, na pąki kwiatowe, tak jak mówiłem, bardzo to nie wpłynęło, jednak ten liść rozetowy widać, że jest wymęczony, jest taki pokarbowany, popękany. I tutaj na pewno na kondycji tych liści bym się skupił. Myślę, że to już jest dobry moment na podanie jakiejś takiej bomby mikroelementów w postaci na przykład ASX Mikro, gdzie mamy dużą gamę mikroelementów i dużą dawkę żelaza, co to żelazo będzie fajnie wpływało właśnie na poprawę tej zielonej barwy liści. Liście będą wytwarzały więcej chlorofilu, więc ta fotosynteza, wegetacja będzie przebiegała płynniej. Można tutaj do tego dodać jakiegoś preparatu magnezowego typu siarczan magnezu plus małą dawkę mocznika, żeby dodać tego azotu i działać w jednym kierunku, czyli przygotowywać już tą roślinę do kwitnienia, wzmocnić te liście rozetowe, bo dzięki tym liściom rośliny będą sobie lepiej radziły w momencie kwitnienia, lepszy będzie transport składników do pąków kwiatowych.
Tak jak ostatnio mówiłeś, troszeczkę się obawiasz tego, jak będzie przebiegało to kwitnienie, zawiązanie, jaki będzie opad z racji na te warunki, duże mrozy w zimie. To jest taki powód troszeczkę do niepokoju jak na razie.
No tak, no nie wiemy jak ta podstawa, przemrożona podstawa pąka, jak się zachowa. Jeśli będziemy mieli fajne, sprzyjające warunki, tak jak mamy dzisiaj czy wczoraj, te ostatnie dwa dni naprawdę ciepłe, ta wegetacja bardzo mocno poszła do przodu przez te dni. Zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądało z pogodą. Więc rośliny różnie mogą się zachować. Już w niektórych sadach widzimy taki nierównomierny rozwój. Pojawił się już zielony pąk, ale widzimy też niektóre pąki znacznie wcześniejsza faza rozwoju i jeszcze do zielonego pąka im brakuje. I tutaj już może być to spowodowane właśnie przez uszkodzenia tej podstawy pąka, a jak zachowa się to dalej, czy rośliny nie przerzucą owoców, zobaczymy. Tak? Dlatego ta kondycja tych roślin przed kwitnieniem jest równie ważna, jak tak naprawdę wszystkie zabiegi już później pokwitnieniowe, wzmacniające wielkość owoców i ich jakość. Tak?
Wiesz co, ja jeszcze się odwołam do ochrony, bo teraz rzeczywiście, tak jak wspomniałeś, wegetacja mocno ruszyła, tej tkanki zielonej jest już naprawdę sporo i zapowiadana jest spora infekcja, możliwa infekcja parcha na weekend, bo ma padać deszcz i w sobotę, w niedzielę, ale ty chroniłeś sad wodą, więc przypuszczam, że u ciebie jakieś zabiegi przeciwko parchowi już musiały być wykonane wcześniej.
Tak, my u siebie wykonaliśmy po tych dniach właśnie z deszczowaniem, z nawadnianiem sadów zabieg Delanem w połączeniu z Topsinem, właśnie w celu Było też przeprowadzona ochrona, zabieg miedziowy jeszcze wtedy zabezpieczający przed tymi przymrozkami i laniem wody, więc stwierdziliśmy, że zastosujemy teraz tylko, nie będziemy już żadnych zabiegów interwencyjnych robić, więc został zastosowany Delan, plus właśnie Topsin w celu zabezpieczenia jeszcze tych roślin w postaci chorób kory drewna, po tej ilości wody, która gdzieś tam na tych roślinach przez długi czas zalegała, ten lód, który wszedł w wiele, wiele tkanek, więc taki zabieg wykonaliśmy. Myślę, że patrząc na przebieg warunków pogodowych, które są zapowiadane na sobotę, niedzielę, poniedziałek, tak, no to warto zabezpieczyć te rośliny, bo mamy duży przyrost tej masy zielonej, która nie jest zabezpieczona w odpowiednim stopniu, bo się bardzo mocno rośliny rozwinęły. Jeśli połączymy to z dużą ilością opadów i ciepłą temperaturą, możemy mieć do czynienia z dużą infekcją.
Ale jeśli chodzi o szkodniki, chyba dopiero jak spotkamy się na różowy pąk, bo jednak...
Myślę, że szkodniki z racji warunków atmosferycznych są jeszcze mocno, mocno uśpione. Gdzieś tam jakieś pierwsze gniazda mszyc zaobserwowałem wcześniej przy tych pierwszych takich ciepłych temperaturach. Ale myślę, że tutaj te zimna temperatura przymrozki już ograniczyły trochę tą presję. Ale na pewno każde kolejne ciepłe dni i wydłużenie okresu ciepła będzie wpływało na rozwój szkodników. Na pewno jest to też dobry moment na kontynuację walki z mączniakiem jabłoni. Tak? Mączniak, tutaj okres zielonego, różowego pąka jest bardzo ważnym momentem właśnie, żeby zabezpieczyć te rośliny i na co zwracam uwagę i zachęcam Państwa, żeby też zwrócili, te zabiegi lepsze, czy preparatem, czy Kendo, czy na przykład Talius Sad, wykonać właśnie w okresie zielonego, różowego pąka, gdzie jeszcze nawet nie widzimy oznaków mączniaka, ale wykonać to na zieloną, zdrową tkankę, żeby zabezpieczyć też trochę właśnie przed tymi infekcjami, które tak samo, jeśli będziemy mieli opady, ciepłą temperaturę, na pewno nam się pojawią.
Mateusz, dzięki za dziś. Miłej majówki dla naszych widzów, a my zobaczymy się tuż po.
Tak jest, dziękuję Państwu za chwilę uwagi i również życzę Państwu miłej, może ciepłej w końcu majówki. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Bo pracowita na pewno będzie.
Jak każda.
Na razie.
Na razie, dzięki.